Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest, o kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Wielki Wtorek, trzeci dzień Wielkiego Tygodnia, przynosi nam w liturgii słowa, konkretnie w Ewangelii zaczerpniętej od świętego Jana, dwie smutne zapowiedzi Chrystusa. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, odnosząc się do wydarzeń, które mają nastąpić w najbliższych godzinach, tuż przed Jego śmiercią na krzyżu, mówi, że jeden z Jego najbliższych uczniów, z najbliższych przyjaciół zdradzi Go, wyda Go na śmierć. Zapowiada zdradę Judasza. I zapowiada też, że Piotr, pierwszy z apostołów, ten, który był najważniejszym z apostołów, ten, który był ich przywódcą, ten, który nieraz chciał stawać w jego obronie, nawet oddać swoje życie, ma, zgodnie z zapowiedzią Jezusa, zaprzeć się go i to trzykrotnie. Znamy te biblijne historie i wiemy, że zapowiedź Jezusa spełni się. Kogut nie zdąży zapiać, nie wzejdzie słońce, a Piotr zaprze się swojego mistrza. Będzie wstydził się przyznać, że jest jego uczniem. Nie będzie gotowy stanąć w jego obronie. Ucieknie. Zdradzi. Judasz za 30 srebrników okaże się zdrajcą. W ostateczności odbierze sobie życie. Nie będzie w stanie pogodzić się z tym, czego się dopuścił. Nie będzie w stanie podnieść się ze swojego grzechu w przeciwieństwie do Piotra, który wyzna winę, który uzna swoją słabość, który będzie gotowy przyjąć dar nawrócenia. W tych dwóch obrazach, w tych dwóch zapowiedziach Chrystusa my możemy też niestety rozpoznać siebie. To, jak trudno jest nam dzisiaj być wiernym Jezusowi. Jak trudno jest nam dotrzymać słowa, danego nie tylko Bogu, ale też i drugiemu człowiekowi. Jak ciężko jest okazać wierność w małżeństwie, w rodzinie, w pracy. Jak trudno nie kombinować, jak trudno nie myśleć po swojemu, jak trudno zaufać Chrystusowi, że On nawet w tragicznej sytuacji będzie w stanie wyprowadzić zwycięstwo, będzie w stanie pomóc nam podnieść się z każdego grzechu. Na szczęście my już dzisiaj żyjemy z doświadczeniem Jego zmartwychwstania, po fakcie Jego śmierci, Jego zwycięstwa nad grzechem, nad szatanem, nad tym wszystkim, Co dla nas ludzi jest nieosiągalne, na co nie mamy wpływu. I potrzebujemy w tym trudnym czasie, kiedy jesteśmy objęci kwarantanną, kiedy walczymy z pandemią, kiedy za chwilę nie będziemy mogli uczestniczyć w celebracjach liturgicznych Triduum Paschalnego w Kościele, kiedy tych najważniejszych tajemnic naszej wiary nie będziemy mogli przeżywać we wspólnocie Kościoła, tak jak bywało to do tej pory każdego roku. Musimy teraz zrobić wszystko, aby te święta, które przeżywamy, będziemy przeżywali w tak nadzwyczajnych okolicznościach, nie były takie jak wszystkie inne do tej pory. Trudna sytuacja musi być dla nas wyzwaniem do tego, abyśmy przemyśleli to, jacy byliśmy do tej chwili, jacy byliśmy wobec Jezusa, wobec Kościoła i drugiego człowieka. Brakuje nam dziś Eucharystii, Komunii Świętej. Jak ją traktowaliśmy do tej pory? Ile było takich sytuacji, w których mogliśmy przyjść na mszę świętą, a nam się zwyczajnie nie chciało. Ile było takich sytuacji, w których nie uczestniczyliśmy w pełni, jakoś owocnie, świadomie w liturgii, w których nie zwracaliśmy uwagi na Słowo Boże, w których okazywaliśmy się, mówiąc najprościej, zdrajcami, w których byliśmy niewierni naszym przyrzeczeniom składanym na Chrzcie Świętym, odnawianym w czasie każdych świąt paschalnych. Teraz, gdy wszystko będzie zupełnie inaczej, gdy będziemy starali się przeżywać liturgię i doświadczyć tajemnicy nadchodzących dni w naszych rodzinach, w naszych domowych kościołach, być może stajemy przed pierwszą w życiu szansą świadomie, owocnie przeżyć to wszystko, czego do tej pory nie potrafiliśmy odkryć, nie potrafiliśmy docenić. By w tej chwili, w tych nadzwyczajnych warunkach przekonać się, że Pan Bóg jest obecny nie tylko w świątyniach, w których łatwo jest nam Go zamknąć, ale jest obecny wszędzie tam, gdzie będziemy śpiewali w Wielki Czwartek, gdzie jest prawdziwa miłość, wzajemna miłość i dobro, że jest obecny tam, gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w Jego imię w modlitwie, w słuchaniu Słowa Bożego. Dajmy Bogu szansę w te święta, aby do nas przyszedł. Nie zmarnujmy tej okazji, jaką otrzymaliśmy od Boga. Nie narzekajmy, że teraz będzie ciężko, że teraz będzie inaczej. Wykorzystajmy ten kryzys, ten problem tak, abyśmy mogli Z tej trudnej sytuacji wyjść zwycięsko, abyśmy razem z Chrystusem mogli zmartwychwstać, abyśmy w chwili próby nie zwątpili, nie zdradzili, nie zaparli się, nie odeszli, nie uciekli spod krzyża, wytrwali przy Jezusie, byli Mu wierni aż do końca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia w Kościele.